Echo Investment na targach Shopping Center Forum dwa tysiące trzynaście prezentuje swoje trzy projekty. Projekt Galerii Amber w Kaliszu, który jest w części konstrukcyjnej praktycznie ukończony. Ostatnie umowy dopinamy. Udało nam się kilka umów podpisać bezpośrednio tutaj, kontaktując się, spotykając się z najemcami. Drugim projektem, który prezentujemy, jest projekt Galerii Sudeckiej w Jeleniej Górze. Jest pro-, jest to projekt, który jest też w trakcie realizacji. Proces już został jakiś czas temu rozpoczęty. Jest bardzo zaawansowany projekt. E, I kolejnym projektem, który chcieliśmy zaprezentować, jest to nowy pomysł, projekt rozbudowy galerii istniejącej, Galerii Galaxy w Szczecinie. E, I też udało nam się nawiązać, e, kilka bardzo dobrych kontaktów w tym projekcie. I to jest nasz główny cel. Dzisiaj chcieliśmy stworzyć coś ciekawego, ciekawy event. Jest to after party dla wszystkich uczestników zaproszonych przez nas. Jesteśmy głównym sponsorem tej imprezy. Serdecznie zapraszamy wszystkich. Na pewno będzie super zabawa i oczywiście też będziemy pracowali na tym after party, bo, bo nie tylko zabawa, ale oczywiście praca i kontakty to jest nasz główny cel.